How you make movies. Like, for instance, Netflix, the standard way to make an action movie that we learned was, you usually have like three set pieces, one in the first act, one in the second, one in the third. And, you know, they kind of ramp up, and the big one with all the explosions, and you spend most of your money on that one in the third act. That's your kind of finale. And now they're like, can we get a big one in the first 5 minutes to get somebody, we want people to stay tuned in, and you know, it wouldn't be terrible if you reiterated the plot 3 or 4 times in the dialogue because people are on their phones while they're <laughs> watching, you know what I mean?
Pamiętacie, jak swego czasu Tomasz Bagiński opowiadał o tym, dlaczego Wiedźmin, czyli projekt, w którym uczestniczył, projekt, który tworzył, był tak bardzo uproszczony? No to to, co Bagiński mówił 2 lata temu, co wydawało się czymś, no, nienaturalnym, dzisiaj okazuje się być naprawdę standardem. I to pokazuje nam kierunek, w którym zmierzamy, a właściwie kierunek, w którym już praktycznie jesteśmy. No ale jako że koszula zawsze bliższa ciału, to przytoczmy ten fragment właśnie z Bagińskiego, z wywiadu dla Wyborczej. Cóż on tam takiego powiedział? Gdy robi się serial dla ogromnej masy widzów z różnymi doświadczeniami, z różnych części świata, a duża ich część to Amerykanie, to te uproszczenia nie tylko mają sens, one są niezbędne. Dla nas to bolesne, dla mnie też, ale wyższy poziom niuansu i skomplikowania będzie miał mniejszy zasięg, nie będzie docierał do ludzi. No i jak wielu z was doskonale pamięta, te właśnie słowa pana Bagińskiego, one nie zostały zbyt dobrze przyjęte za Atlantykiem, nie zostały zbyt dobrze odebrane przez Amerykanów, którzy oburzali się, no jak to, no i co z tego, że mieszkamy w USA, to znaczy, że można robić dla nas programy, seriale, filmy, gry jak dla idiotów, bo nie zrozumiemy tego, że fabuła może być ciut bardziej skomplikowana, że jest tam jakiś większy niuans do wyciągnięcia? No o co chodzi? No już pomijając fakt, że tak się po prostu nie robi, bo w ten sposób atakujesz, no, własną bazę klientów, ludzi, którzy potencjalnie mogą obejrzeć twój wytwór, twoją produkcję, prawda? No a druga sprawa, że zakładanie a priori, że głupi Amerykanin czegoś nie zrozumie, oczywiście pewnie tacy i też się zdarzą, ale zakładanie tak sobie, że a no a jak Amerykanie, to wiadomo, że musi być prościej, jest niedorzeczne. Oczywiście te wszystkie uproszczenia, kastrowanie fabuły, kastrowanie charakterów bohaterów, czy taka nieustanna łopatologiczna ekspozycja, no to to nie był tylko przypadek Wiedźmina. Tutaj na kanale zajmowaliśmy się takimi serialami jak Akolita, jak Rings of Power, jak drugi sezon The Last of Us i tam wszędzie dokładnie to dostawaliśmy. To samo co w Wiedźminie. Czyli właśnie fabuła była maksymalnie uproszczona, co chwilę musiały być jakieś skoki akcji, żeby ten biedny widz się nie znudził.
Co chwilę była ekspozycja, czyli bohaterowie no, musieli opowiadać nam to, co dzieje się na ekranie. Jakby nie można było nam tego po prostu pokazać. I to też by dobrze zagrało. O miałkiej fabule, o tym, że niektóre zmiany były nielogiczne i głupie, to już nawet nie ma co gadać, szczególnie w przypadku takiego Akolity, gdzie aktywistka wzięła się za robotę i ten serial po prostu nawet przez Disneya został uznany za nieudany, nierokujący, no i go ciachnięto, mimo że mówiło się, o, drugi sezon, takie dobre dzieło, a tu niespodzianka, nie ma.
Co za przypadek.
Wszystko to natomiast było robione z uśmiechem na twarzy i z takim nieodłącznym sloganem, czyli robimy to dla współczesnej widowni. Dostosujemy dane dzieło do współczesnych czasów, do obecnych wymogów. I co to do cholery miało w ogóle oznaczać? Poza tym, że faktycznie przepychano w wielu przypadkach kolanem jakąś tam agendę, czyli odhaczano kolejne rzeczy, które musiały w takim serialu, w takim filmie się pojawić. Dzisiaj, kiedy głos w tej sprawie zabrał Matt Damon, który wraz z Benem Affleckiem był gościem w podcaście Joe Rogana, obaj panowie w ogóle, Ben Affleck i Matt Damon, zagrali w takim filmie Łup, no i z tej okazji też między innymi właśnie byli u Rogana. No, Matt Damon zdradził trochę kuchni tego, jak Netflix obecnie robi filmy, na co stawia akcent, co jest dla niego najważniejsze i co bardzo źle rokuje w kontekście tego, że Netflix jest o krok od przejęcia Warner Brosa. No, gdyby tak się stało, w powiązaniu z tym, co za chwilę tu usłyszycie, no to przemysł ogólnie filmowy, serialowy, popkulturowy może czekać poważna katastrofa i ogromne zmiany. Nie wiem, czy wszyscy są na to przygotowani. A clue całej sprawy jest to, że Netflix obrał sobie jako swój docelowy target, jeśli chodzi o widzów, idiotów. W sensie w jego wyobrażeniu idiotów, którzy nie potrafią skupić się dłużej niż 10-15 minut na oglądaniu filmu, na oglądaniu serialu i dlatego to, co się dzisiaj produkuje, musi być dostosowane właśnie do tych ludzi. Właśnie do tych, którzy nie potrafią usiedzieć na tyłku i obejrzeć w całości jednego odcinka serialu albo jakiegoś filmu.
How you make movies. Like, for instance, Netflix, the standard way to make an action movie that we learned was, you usually have like three set pieces, one in the first act, one in the second, one in the third. And, you know, they kind of ramp up, and the big one with all the explosions, and you spend most of your money on that one in the third act. That's your kind of finale. And now they're like, can we get a big one in the first 5 minutes to get somebody, we want people to stay.
Czyli wiecie, no na samym początku musi być mocne walnięcie. Musi być coś, co sprawi, że ten widz potencjalny poczuje jakieś emocje, poczuje jakąś taką Nić zainteresowania, powiązania z tym produktem, że jednak usiądzie i wytrzyma dłużej niż 10-15 minut. I to jest mechanika żywcem wyjęta z social mediów, żywcem wyjęta z TikToka, gdzie też bardzo mocny nacisk stawia się na tak zwany hook. Jak sobie obejrzycie tych wszystkich content creatorów, którzy mówią o tym, co trzeba zrobić, żeby osiągnąć sukces na TikToku, to większość z nich będzie wam mówiła, że tak, hook musi być dobry, że te pierwsze 2, 3, 4, 5 sekund filmu to jest dokładnie ten moment, kiedy widz decyduje o tym, czy zostanie z wami na dłużej i obejrzy cały ten materiał, czy jednak przeskroluje dalej, bo sam początek nie będzie wydawał mu się atrakcyjny. I ta mechanika TikTokowa jest przenoszona na tą większą, szeroką popkulturę tutaj w postaci filmu. No ale dobra, lećmy dalej z tą wypowiedzią Damona.
And you know, it wouldn't be terrible if you reiterated the plot 3 or 4 times in the dialogue, because people are on their phones while they're <laughs> watching, you know what I mean?
I jak mnie taka postawa po prostu wkurwia. W sensie, ja rozumiem, że Netflix to jest duża organizacja i oni na pewno prowadzą jakieś zakrojone na dużą skalę badania rynku. W sensie wiedzą, kto ile ogląda, jak ogląda, jaka grupa wiekowa zostaje na przykład z danym produktem, a jaka nie, kto ogląda od początku do końca, a kto na przykład pauzuje. Na pewno mają tych danych całe mnóstwo, no i jakby na tych danych bazują. I tak będą chcieli robić swój content, tak będą chcieli robić swoją politykę tworzenia filmów i prowadzenia platformy. Ale z drugiej strony, cóż mnie to wszystko obchodzi? Mówię tu oczywiście o tych wszystkich ludziach, którzy nie potrafią obejrzeć, nie wiem, odcinka serialu w całości, tak żeby usiąść, zrobić sobie herbatę, kawę i obejrzeć taki odcinek. Albo nie obejrzeć filmu. Ja rozumiem, można wyjść do toalety, jasne, ale jeśli ktoś ma problem tego typu, że włącza sobie film, ale co 10-15 minut, no musi jednak nerwowo gdzieś tam telefon odpalić, przeskrolować sobie TikToka, czy się jakiś nowy film nie pojawił, sprawdzić, czy jakieś nowe powiadomienie na Insta mu nie przyszło, czy jakiegoś lajka nie zgarnął za swoje zdjęcie, to nie jest nasz problem ludzi, którzy po prostu chcą to oglądać i potrafią odstawić sobie na bok ten telefon, tylko to już jest jednostka chorobowa, to jest jakiś rodzaj uzależnienia i tutaj trzeba się poradzić specjalisty, bo no, to nie jest normalne, że przez 10-15 minut nie jest ktoś w stanie skupić uwagi na czymś innym poza scrollowaniem TikToka. No, to jest porażka totalna. I jeśli w ten sposób będzie robiona popkultura, film, serial czy gry w najbliższym czasie, co zresztą już widzimy, że się dzieje, że postępuje, no ale jeśli to będzie dalej szło w tą stronę, chociaż moim zdaniem nie uciekniemy przed tym, bo tak to sobie wymyślono, że jednak większość widzów jest taka, która potrzebuje takich rzeczy jak właśnie ta łopatologiczna ekspozycja, I że ci ludzie potrzebują tego, żeby im non-stop opowiadać, co się dzieje, bo zapomnieli, że pół godziny temu w tym filmie coś zostało wyjaśnione. A to nas będzie prowadziło do filmów, seriali bez niuansu, bez intrygi, bez tego, że sami mamy jakieś okruchy, z których musimy się domyślić, co tu mogło zajść, co mogło się wydarzyć i co wydarzy się na końcu filmu. No jeśli my co akt będziemy mieć takie skoki emocji, ale takie bardzo sztuczne, i co akt będzie nam się opowiadało i podsumowywało poprzednie momenty i tak dalej, aż do samego finału, no to to jest droga donikąd, w sensie normalni ludzie, którzy chcą sobie pooglądać filmy i seriale, poczuć jakąś rozrywkę, być może nawet jakoś się mocniej zaangażować, no będą mieli coraz trudniej, żeby to dostać. I powiem wam, że to zjawisko postępuje także na innych płaszczyznach. Ja mam taki sektor piłki nożnej, który jest moim drugim ulubionym obok popkultury i tam też to się dzieje. Coraz głośniej mówi się o tym, że młodzież już nie garnie się tak do oglądania piłki nożnej, że ciężko jej wytrwać 2 razy po 45 minut, że te mecze są za długie, że być może trzeba je skrócić, że być może trzeba wprowadzić jakieś lotne zmiany, że jeśli piłkarz dostaje na przykład jakąś żółtą kartkę, to powinien udać się do boksu kar, tak jak w NHL, jak w hokeju. I tu jest takie kombinowanie, żeby jak najbardziej tą młodszą część przyciągnąć, bo ci starsi, którzy piłkę oglądają, dla których to jest jakaś tam sól istnienia, że tak powiem, to oni i tak ten mecz obejrzą. Jasne, no można sobie w międzyczasie sprawdzić wyniki na przykład równoległych meczów, przeskrolować, ale co do zasady, no nie wiem, jaki jest problem w tym, żeby skupić się, jeśli szczególnie gra twoja drużyna, i ten mecz od deski do deski obejrzeć. No i tak samo jest z filmem. No jeśli jakiś serial oglądasz, jeśli na jakiś film stawiasz, to znaczy, że wcześniej wiedziałeś, że on istnieje, chciałeś go zobaczyć, a może to jest twoje ulubione uniwersum, no to siadasz i oglądasz. No, to naprawdę nie jest tak skomplikowane. A jeśli masz problem ze skupieniem się i non-stop nerwowo sięgasz po ten telefon, no to sorry, ale tutaj pomoże ci tylko specjalista od uzależnień. Albo rodzice, bo oni też powinni pilnować, żeby ta młodsza widownia no jednak się trochę w tym temacie ogarnęła. I tu jakieś ograniczenia rodzicielskie, nieustawowe, są moim zdaniem jak najbardziej fair. No i finalnie to wszystko i tak nas prowadzi do tego wielkiego wydarzenia, jakim jest potencjalne, coraz bardziej prawdopodobne przejęcie Warnera Brosa, jego aktywów, także tych filmowych, związanych z wielkimi markami właśnie przez Netflixa. No już dzisiaj mówi się o tym, że Netflix chce skrócić ten czas, to okienko filmowe między tym, jak dany film pojawi się w kinie, a kiedy może trafić na platformę.
I moim zdaniem to jest taka zasłona dymna, że no dobra, damy wam na razie jakiś miesiąc, za chwilę będzie mówiło się o 2 tygodniach. Za chwilę będzie się mówiło o 10 dniach. Jeśli ta transakcja dojdzie do skutku, to cóż właściwie takiego Netflixa będzie mogło powstrzymać? Będzie wyciskał te znane marki jak cytryny, oferując na ich bazie jakąś papkę dla ludzi, właśnie tego typu, jak Wiedźmin, jak czy jakiś inny Akolita. Tego właśnie doświadczymy i to nas potencjalnie może czekać. Co zresztą ten wywiad Matta Damona i to, jak on się wypowiedział na temat tej polityki, tej mechaniki pracy powstawania filmów właśnie z tej platformy. Tu zagrożenie jest naprawdę poważne. No i jestem ciekaw, co wy o tym myślicie, jak wy zapatrujecie się na tę sprawę i czy faktycznie jest się czego bać, no bo chyba każdy z nas wolałby dostać dobry film, dobry serial, angażującą historię i coś, przy czym może miło spędzić czas, jakąś rozrywkę, a nie coś właśnie tak jak Akolita, tak jak te wszystkie Wiedźminy Netflixowe, co jest obrazą dla ludzkiej inteligencji, dla logiki i dla po prostu takiego poczucia, że jestem fanem jakiegoś uniwersum. No, także nie przeciągam, dajcie znać w komentarzach, a ja was zapraszam już na kolejne filmy na kanale. Sub, dzwonek, podanie materiału dalej, standardzik, dobrze o tym wiecie. No i widzimy się za jakiś czas.